Miałem się nie wdawać w polemikę z niemądrymi ludźmi z internetu, ale zmieniłem zdanie. Trafiłem na taki filmik, na którym jest relacjonowane.
Co tam się dzieje w tym punkcie dokarmiania tylko uchodźców, prawda?
Tak, tylko uchodźcy są karmieni.
No, czy...
Własnemu rodakowi po prostu jest odmawiany miska zupy, a dziennie litrami po prostu jest zupa wylewana. Dzien, dziennie litrami.
Okej, okej.
No, to nie jest do końca tak. Owszem, zupę się wylewa, to jest złe gospodarowanie, ale uwaga, jakby rozdawali zepsutą wczorajszą zupę ludziom, to by się przyczepił sanepid.
Chodzą.
Tak, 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 tak.
Mam tu wielu bezdomnych, którzy przychodzą do mnie i nigdy nie dostali od nich pomocy. Ani...
Bezdomni to mają specjalne miejsca dla bezdomnych, pomoc społeczną, która im takie rzeczy jak Micha może zaproponować. A umówmy się, że jakby rozdawali wszystkim, to by zaraz się znalazł Polaczek Janusz biznesu, który by wykombinował, jak wynosić jedzenie z takiego punktu i je sprzedawać gdzieś na lewo. Poza tym halo halo, na dworcach owszem, są bezdomni, ale bezdomni menele. Różnica między bezdomnym a menelem jest taka, że menel to jest po prostu pijaczek, kurwa pałętająca się po dworcu, która nie chce pomocy, tylko chce się po prostu nachlać i nażreć za darmo. Gdyby tak pozwalali każdemu, gdyby karmili rodaków, to no pełno k***ów by tam po prostu przychodziło.
A Polaków po prostu miesza się z błotem.
Dokładnie.
Bo to...
Własny rodak we własnym kraju nie ma nic.
No co za patusiarstwo. Nie trzeba naprawdę żadnych uchodźców, żeby Polak dała się jebać w dupę we własnym kraju.
To jest...
Nie ma, nie ma talerza zupy dla naszego rodaka. Jest Ukraina po prostu. Przyjmowana tylko, dla nas nie ma nic. Nic kompletnie.
Dziękuję, no.
W ogóle ten kanał sprawdziłem, tam jest pełno nacjonalistycznych, ale polskich haseł. To jest albo jakaś z O N R-u, albo ruska onuca, która troluje Polaków, nie? I komentarze też są ekstra. Polacy łączmy się, Polacy łączmy się, ale co to znaczy, że mamy się łączyć, to po pierwsze, a po drugie, czy naprawdę do zjednoczenia Polakom jest potrzebny wróg, choćby i zmyślony? Odpowiedź brzmi tak. Niestety. W ogóle ten kanał to jest szczucie ludzi właśnie na uchodźców z Ukrainy, bo są pokazywane właśnie wszystkie możliwe materiały, które ich oczerniają.